Dziś pokażę wam, jak zdjąć zadupek w SR. Jak widać, całkiem dobrze nam to idzie, nie? Trzymaj.
Po co ja będę trzymał?
Bo masz nagrywać, ja mam łamać.
To łam.
No łam, jak już się nie ma co łamać. Kurwa, ślizga się. Chuj. Naginaj.
Naginam. Kurwa, ruszasz się jak...
Co się było? A nie w tym miejscu.
Gdzie z tym łbem?
Nie w tym miejscu. Do kolekcji. O, coś mi w nadgarstku pykło, pan Chybiński.
Pozdrawiasz burmistrza.
No. Ty, dziura się robi, to dobrze. O tu. Czego to takie gildkie robią? Za mało dziś wypiłeś.
To ja?
Młotek jakiś albo coś. Gdzie ta krzesełka?
No tu leżała. Mała.
Tamto kręcenie, nie. O, może być i Francuz. Peugeot. Peugeot.
Ty się odpieprz od Peugeota.
To jest Peugeot, Francuz.
Sam się Peugeot.
Ty, może w drugą stronę teraz.
Pieprzysz cały ten. <laughs>
Coś pękło. Bo nie wiem co.
To się odpęknie.
Ale fajnie. Ty, to patrz, to tak było. Podwójny zadupek. Może teraz się odkręci. Nie. Wytrwały. Znowu. Czekaj, tego trzeba zdjąć. Teraz można narwać. O kurwa, ostro.
No, trzeba było tak od razu.
Brawo. Udało się.
Teraz silikonu wziąć troszkę i będzie. Ej, jeszcze to trzeba oderwać. Powód naszego, kurwa, niechciania od dokręcania.
No, bo nie możesz wykręcić? Jezu, co za...
Nie da się, bo jest zapieczone.
Srany.
No zapieczone jest. Może dojdzie.
Dobra, wyłączam to, jak ktoś to obejrzy do końca.
Nie.
To...
Do końca ma być. I teraz jeszcze będzie 40 run. Zapalić kopa.
Z drugiego.
Pierwszego.
Dupa.
Pokaż przód!
No lecę.
Będzie. Będzie. Cofa.